I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Nie, nie, kochani, to tym razem nie jest kola, a Zbyszko 3 grejpfruty. Powiem wam, że posmakowało mi. Witam was w tym vlogu kolejnego dnia. Wczoraj żeście widzieli, że zaczęłam sprzątanie u Szymona. Widzieliście, że na obiad były placki ziemniaczane. I co wy tam jeszcze widzieliście? Chyba że kawę zaczęłam sobie rano robić. I to było tyle aktywności mojej tutaj dla was.
Dzisiaj postaram się to zmienić. Słuchajcie, zaczniemy sobie od peelingu. Peeling, maseczka, ja sobie to zostawię na dłużej po prostu, a potem speelinguję. No nie powiem, żeby to jakoś ładnie pachniało. Potem zrobimy sobie, kochani, brwi. Mamy godzinę 7. Zrobimy sobie pielęgnację. Taką, ale no czuć, że tutaj są takie składniki, wiecie, mocno naturalne. I ja sobie to zostawię. To wygląda właśnie tak. Chwilę niech sobie na tej buzi poleży, potem sobie spilinguję, bo to jest w sumie peeling, zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, ale to jest peeling. Potem regulacja brwi, masło maślane. Mamy też zlew pełny garów, trzeba umyć podłogi, odkurzyć, bo się wszystko nosi. Zmienimy sobie pościel i słuchajcie, wpadłam na pomysł, że postaram się nagrać film, którego jeszcze nie było u mnie na kanale. I postaram się, żeby ten film pokazać tak w moim stylu. Trochę z jajem, trochę żeby pokazać życie, takie no normalnego człowieka, no bo nie oszukujmy się, ja jestem normalna, taka sama jak i wy. No może czasem, wiecie, ale <clears throat> postaram się, żeby ten film był przyjemny dla ucha i przyjemny dla oka. Mam wstępną zgodę pewnej osoby, ale to wszystko się dowiecie w tym filmie. Nie wiem, czy ten film będzie dzisiaj, czy ten film będzie... Czy on będzie nagrywany dzisiaj? Dzisiaj chyba nie, tylko jutro. <clears throat> Ale taki właśnie mam plan. Słuchajcie, zrobię sobie zaraz kawę. Ja już czuję, jak mi tu wszystko, wiecie. Więc idę, zmyję łapki. Za chwilę się widzimy, jak już się zrobię. Bo hennę też będziemy robić. Nie wiem, czy mówiłam, także ja idę sobie umyć ręce i czekam chwilę, a w tle leci Monia.
Chodź, Dudulu.
Komu nie zioła posadziłam? Czy nie warto? Trochę to kosztuje i chętnie się z wami podzielę moim doświadczeniem.
No chodź. Buziaczek.
Nie myślałam, że tak szybko skorzystam z
Buziaczek. No chodź. Chodź, Dudulu, chodź.
Właśnie sobie otworzyłam telefonu. No wieczór. Witajcie w nowym vlogu. Zaczynamy od jedzenia i to od jakiego? I to jak późno.
Daj buziaczka.